Troszkę na pewno słabo zobaczyć taką wiadomość, że nie dasz się zalogować na Twoje konto, bo jest zbanowane, pomimo tego, że przestrzegałeś, czy też przestrzegałaś regulaminu Redbubble.
Cześć, z tej strony Mariusz, witam Cię serdecznie na moim kanale. Dzisiejszy materiał będzie krótki, ale chciałbym w tym materiale poinformować o bardzo ważnej rzeczy. Jeżeli Ty zostałeś zbanowany na Redbubble, może już zostałeś odwieszony, nie wiem, ja nie zostałem na całe szczęście zbanowany, to chciałbym Cię poinformować o pewnej sytuacji, która właśnie wydarzyła się na ostatnich dniach, a wczoraj dostaliśmy informację, którą teraz Ci pokazuję. Redbubble zatweetował na, te, na Twitterze informację o tym, że zbanowali dużo kont, ale było to przypadkowe. No niestety taka sytuacja się zdarzyła i wiele osób, z tego co widziałem, w Stanach Zjednoczonych martwiło się mega, co jest z ich kontami. Ludzie się zastanawiali, czy dane designy były ok, czy też, czy też łamały regulamin, a wszystko wychodzi na to, że osoby te działały zgodnie z prawem, zgodnie z regulaminem Redbubble, ale zostały zbanowane przez totalny przypadek. No tutaj troszkę słabo ze względu na, ze, ze strony Redbubble, że tak właśnie zrobili. Na pewno coś testowali i coś takiego wyszło, więc no tutaj jest słaba sytuacja. I tutaj nawet opisują, że było to several user accounts, czyli kilka, <laughs> a tak naprawdę z tego, ja, z tego co ja czytałem, było to naprawdę dużo kont i ludzie naprawdę się zmartwili tym faktem.
I tu chciałbym się również odnieść do tematu banowania kont, bo co by było, gdyby te konta rzeczywiście zostały zbanowane przez na przykład jakiś nowy punkt regulaminu na Redbubble? I mógłby to by być równie dobrze inny serwis, taki jak Amazon K D P. Co jeśli na przykład zarabiasz tysiąc, dwa tysiące, trzy tysiące, pięć albo dziesięć tysięcy dolarów? Da się tak zarabiać przy dość dużych kosztach, ale da się zarabiać. Co wtedy? Co wtedy, gdyby Twoje konto zostało zbanowane i jedynie miałbyś, czy też miałabyś konto na tym serwisie? Straciłbyś cały swój dochód. I dlatego w biznesie, w e-biznesie jest tak ważne posiadać różne środki, posiadać, dywersyfikować swoje biznesy. Tworzysz tylko na Amazon K D P? Zacznij tworzyć na Merch by Amazon. I tutaj fajna informacja, ja niedawno utworzyłem darmowy, w pełni darmowy kurs publikowania na Merch by Amazon, do którego odsyłam, link znajdziesz w opisie. Również do grupy na Facebooku możesz dołączyć zupełnie za darmo. Ale nie istnieją tylko te dwa serwisy. Możesz równie dobrze publikować audiobooki. Jeśli tworzysz e-booki na Amazon K D P, wersje papierowe, czyli paperbacki, to też bardzo istotnym elementem jest stworzenie audiobooka i można go opublikować na przykład na A C X albo na Authors Republic. I tutaj z pewnością znajdziesz jeszcze inne serwisy, ale fajnie publikować na jak największej ilości serwisów swoje designy, swoje produkty, swoje książki, swoje audiobooki, bo w razie czego jak na jednym z tych serwisów zostaniesz zbanowany, to pozostanie, pozostaną Ci środki, które będą wpływać z innych biznesów, e-biznesów. Równie dobrze warto sprzedawać poprzez Etsy, Allegro, Amazon, F B A i wiele, wiele innych platform. Dlatego, tak jak mówię, no, to jest bardzo istotne, aby dywersyfikować swoje źródła dochodu, swoje biznesy, e-biznesy w szczególności. I jeśli nie zajmuje to mega dużo czasu, no to warto w takie coś wejść. I tak jak ja, ja na przykład publikuję na Amazonie, na Amazonie K D P, na Merch by Amazon, na Redbubble, na TeePublic, na Zazzle i jeszcze kilku innych serwisach, które testuję na dobrą sprawę, ale równie dobrze możesz zarejestrować się na Fiverr, na Upwork i wystawić giga, tak zwanego giga, gdzie oferujesz na przykład napisanie e-booka, stworzenie okładki do e-booka, do paperbacka lub, jakie, lub jakąkolwiek inną pomoc, którą potrafisz wykonać i jesteś w tym bardzo dobry. I to na tyle takich moich dzisiejszych spontanicznych przemyśleń odnośnie banowania kont, odnośnie tej informacji o Redbubble, która moim zdaniem jest bardzo ważna, ponieważ no, jeśli jesteś osobą, która została zbanowana, no to troszkę na pewno słabo, y, zobaczyć taką wiadomość, że nie dasz się zalogować na Twoje konto, bo jest zbanowane, pomimo tego, że przestrzegałeś, czy też przestrzegałaś regulaminu Redbubble. Jeśli podobają Ci się moje materiały, no to proszę Cię o zostawienie standardowo łapki w górę oraz komentarza. Dodatkowo pamiętaj, co jest ma-, mega istotne, aby wcisnąć przycisk subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś. Dzięki za obejrzenie filmiku w całości i do zobaczenia w kolejnym. Pozdrawiam, cześć!